Potężny jest jako Gilgamesz, zobaczyła go Szamhat człowieka, męża dzikiego, zajadłego, zrodzonego z dalekich stepów. Oto on, niewiasto, obnaż się, przyrodzenie odsłoń piersi swe, iżby źrałość twoją posiąść mógł, skoro cię zobaczy, zbliży się, zbądź się wstydu i w nim żądzę zbudź, przyjmij chętnie jego dyszenie, szaty rozrzuć, ukaż się naga, spraw, iżby wezbrała w nim siła. Niechaj legnie, niech cię posiądzie, niechaj dziki legnie na tobie, obcym się uczyni dla zwierząt, jego moc miłosna na tobie, radować, napawać się będzie, piersią legnie na twoim grzbiecie. Obnażyła Szamhat piersi swe, ujrzał i zapomniał Enkidu, gdzie się rodził, w górach z kim biegał, i się wstydu Szamhat wyzbyła, jego żądzę wraz rozbudziła, swoje szaty jak rozrzuciła i westchnienie jego przyjęła, i do Szamhat przywarł Enkidu, do Enkidu przywarła Szamhat, Uczyniła sprawę kobiecą, przez dni sześć i przez nocy siedem. Dopadał i zapładniał Szamhat, aż miłością nasyciwszy się, na zwierzęta zwrócił oblicze. Pierzchły skok od niego gazele, w drodze pierzchła zwierzyna stepu. Wstał Enkidu, ciało słabe ma, nogi w ziemię jakby wrosły mu. Obłaskawił się już Enkidu, już nie będzie biegał przez góry. Rozum zyskał i poszerzył słuch, wraca do Szamhat, u stóp siada i w oblicze kobiety patrzy. Ona rzecze, jesteś jak bóstwo, czemu ze zwierzem się uganiasz? Pójdź, a wprowadzę cię do miasta, do lśniącego przybytku Isztar, kędy włada mocarz Gilgamesz, jak byk wśród potężnych potężny. Położysz się jak przy kobiecie, ujrzysz i pokochasz jak siebie. Rzekł do bawolicy Gilgamesz, matko, sen widziałem dziś w nocy, szedłem, śniły gwiazdy na niebie. Wtem wojownik runął na mnie z gwiazd, uniosłem go z wyższa, ciężki był, ludzie stopy mu całowali. Ległem na nim jak na kobiecie, wreszcie pod stopy twoje niosłem i żeś ty zrównała go ze mną. Ninsun mądra tak wykłada sen, ten wojak, co runął na ciebie, którym trząsłeś i zbyt ciężki był, jak na kobiecie ległeś na nim i pod stopy mi go przeniosłeś. To jest ów mąż tobie podobny, w stepie urodzony we wzgórzach. Ujrzysz go i pokochasz sobie, siła jego na kraj ogromna, mężowie go będą całować. Pozna morza, góry przemierzy, z przyjacielem wrogów pokona, znajdzie zakryte i tajemne rzeczy sprzed wielkiego potopu.